Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół w Wąbrzeźnie o kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. Ja nazywam się Weronika, a to jest Franek i dziś przygotujemy dla Państwa fit sałatkę z pieczarek gotowanych na parze, zielonych warzyw oraz pesto. Jakie są atuty pieczarek gotowanych na parze?
No to po pierwsze, mają świetny smak, który nie jest rozcieńczony przez wodę ani żaden olej do smażenia. Po drugie, pieczarki zachowują swój naturalny kształt i jędrność. A po trzecie, rezygnując z nadmiaru tłuszczu, dbamy o swoją linię oraz zdrowie, ponieważ pieczarki praktycznie nie zawierają kalorii.
Do przygotowania sałatki potrzebujemy pieczarki, brokuły, cukinię i marchewkę, koper.
No to pieczarki sobie kroimy w grube paski. Do tego bierzemy sobie brokuły i kroimy na pół. I gdy mamy już gotowe, przygotowujemy sobie wodę, którą będziemy aromatyzować rozmarynem i liśćmi mięty. Mamy już tą zaaromatyzowaną wodę. Włożymy pieczarki oraz brokuły do parownika. Tych pieczarek w parowniku dodałem jeszcze marchewkę i cukinię. Dodamy jeszcze świeżych ziół, rozmarynu i bazylii, żeby poprawić smak naszej potrawy. I wstawiamy na parownik. Do parownika.
W nowoczesnej kuchni postrzegamy pieczarki jako idealny nośnik zdrowej diety. Coraz liczniejsze badania wykazują, że grzyby są niezmiennie potrzebne do naszej diety.
Czas gotowania naszych pieczarek to około 15-20 minut, a w międzyczasie przygotuję sos pesto.
Do naszego pesto potrzebujemy orzechy, ser parmezan, bazylię, oliwę. Sos mamy gotowy.
Nasze warzywa już są gotowe do serwowania. Nakładanie zaczynam od pieczarek, pesto oraz garnirujemy granatem oraz świeżą bazylią. Voila!